Kolejny wyjazd jaworskich strażaków, tym razem płonęło zboże i ściernia.
Tak, w dniu dzisiejszym doszło do pożaru zboża na pniu, pszenicy oraz słomy po kombajnie. Jak na razie z nieustalonych przyczyn ogień objął około dwóch do trzech hektarów słomy po kombajnie oraz dziesięciu arów pszenicy. Tutaj zostało to zgaszone, złapane. W dniu dzisiejszym w akcji brały udział takie jednostki jak J R G Jawor, O S P Marcinowice, O S P Małuszów, Paszowice, O S P Jawor, O S P Męcinka, O S P Mściwojów. Na miejscu również był właściciel, który był tutaj przygotowany do tego typu sytuacji, miał przygotowany traktor z maszyną rolniczą, którą wykonywał tutaj podorywkę, także robił takie pasy przeciwpożarowe i to nam pozwoliło dosyć szybko złapać ten pożar i ten pożar nie rozprzestrzenił się na kolejne pola z pszenicą.
Był silny wiatr, wody wam nie zabrakło?
Tak, był silny wiatr, wody nam nie brakowało w tym momencie, w którym powinniśmy ją mieć, także ona była. Robiliśmy wszystko, co mogliśmy. Niestety tutaj aura, aura nam nie sprzyjała, silne podmuchy wiatru rozpalały te zarzewia ognia i przenosiły ogień na inne, w inne punkty. No i, po, i pojawiały się kolejne ogniska pożaru.
Czy rolnicy mogą w jakiś sposób zapobiec takim sytuacjom?
No, są to sytuacje losowe. Tutaj naprawdę właściciel stanął na wysokości zadania, miał sprawne gaśnice, którymi w pierwszej fazie zadziałał. Również był przygotowany, ponieważ miał traktor z maszyną rolniczą na wypadek takiego pożaru. Także tutaj, jeśli chodzi o właściciela, to naprawdę stanął na wysokości zadania i był przygotowany do tego typu pracy.
I udało się uratować dobytek.
Tak, uratowaliśmy troszeczkę zboża, także są to wymierne pieniądze i mam nadzieję, że tutaj więcej już nie będziemy musieli przyjeżdżać.